Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie e, z częściowo nową pielęgnacją, dlatego że zrobiłam zamówienie w sklepie matique kropka p l. E, linki będziecie miały na dole do wszystkich tych rzeczy, chociaż nie ma tego dużo. Mm, ale pomyślałam, że opowiem Wam o moim takim pierwszym wrażeniu, bo używałam kilka razy już tych rzeczy i chciałam Wam o tym powiedzieć, a przy okazji może Wy mi też coś podpowiecie, może używałyście którejś z tych rzeczy, także um, dobra, przechodzę może od razu do sprawy. I tak, mam tutaj kilka rzeczy trochę takich, wiecie, różnych, więc y, zobaczymy. Pierwsza rzecz to jest krem pod oczy, którego używałam najdłużej. To jest firma Madara Wrinkle Smoothing Eye Cream e, Time Miracle. I tak jak widzicie, opakowanie z pompką piętnaście mililitrów. To jest kosmetyk, który ma certyfikat Ecocertu. Opakowanie z pompką bardzo fajne, higieniczne, wiecie, bardzo fajnie się z nim pracuje, bo ta pompka tak fajnie działa, dlatego że za pierwszym razem, wiecie, wycisnęłam tego za dużo, potem już się nauczyłam i okazuje się, że spokojnie można, wiecie, wycisnąć tyle, ile potrzebujemy. To nie jest tak, że tak jak w korektorze z Maka kiedyś miałam, że naciskałam i wydobywało się po prostu pół opakowania. Tutaj jest ta pompka bardzo fajnie, że można z nią fajnie pracować. Kosmetyk jest, mm, powiedziałabym, to jest krem nawilżający, krem taki przeciwzmarszczkowy, czyli już, wiecie, no ma robić trochę więcej niż taki zwykły krem nawilżający. Um, ale ma taką dosyć rzadką konsystencję, nie lejącą, ale taką rzadką. To nie jest taki, wiecie, taki gęsty krem, który, który czujemy, który na przykład, wiecie, nam się tutaj jakoś tak zbiera na przykład, albo zostawia nam taką tłustą warstwę. Krem, który dosyć szybko się wchłania, który fajnie można też dokładać, bardzo ładnie się rozprowadza, ale jest taki właśnie dosyć, no, rzadki, bym powiedziała. Nie, nie jest taki gęstym, nie jest takim gęstym kremem, e, ale bardzo fajnie się spisuje i właśnie ja kiedyś słyszałam coś o tej firmie Madara, ale nie pamiętam, nigdy się jakoś nie zdecydowałam chyba nic, może wy używałyście jakichś kosmetyków właśnie z tej firmy i dajcie mi znać, bo e, widziałam bardzo dużo różnych fajnych kosmetyków właśnie takich przeciwzmarszczkowych. I coś, co muszę Wam powiedzieć od razu, mm, coś, co najbardziej mnie interesowało, to to, czy te kosmetyki będą mnie uczulały, czy nie sprawią, że przypadkiem coś mnie wysypie, czy nie pojawi się właśnie jakieś uczulenie, podrażnienie, czy coś takiego. I nic takiego się nie stało przy żadnym z tych kosmetyków, więc to jest dla mnie mega plus, dlatego że to są kosmetyki naturalne, e, które właśnie nie powodują u mnie takiego podrażnienia, więc to jest na pewno no, mega plus, dlatego że takie kosmetyki czasami mogą podrażniać, a w tym przypadku nic takiego nie było i tak jak mówię, to jest krem pod oczy, którego właśnie ostatnio używam na noc. Cały czas, dlatego że wiecie, no fajnie się sprawdza, fajnie nawilża. Zobaczymy, jakie będą efekty, ale mam nadzieję, że, że całkiem dobre i że wiecie, powstrzymamy powstawanie zmarszczek. Druga rzecz to może coś takiego ciekawego. To jest e, głęboko oczyszczający balsam z Olibanu e, firmy Balm Balm. Ja kojarzę tę firmę, pamiętam mm, kiedyś też właśnie gdzieś na jakichś stronach właśnie widziałam te kosmetyki. E, Bardzo duża oferta właśnie takich rzeczy pielęgnacyjnych, co się nie spodziewałam, bo jak zaczęłam właśnie oglądać, przeglądać właśnie stronę, to się okazało, że tam jest bardzo dużo właśnie tych kosmetyków. One są też opakowane w takie różne kolory etykiet i pewnie to zależy też właśnie do jakiej skóry są na przykład, co mają robić, jakie to są kosmetyki. Wracając do tego, to jest głęboko oczyszczający balsam z Olibanu.
Stworzony z masła shea, wosku pszczelego, oleju słonecznikowego oraz y, jojoba celem usuwania wszelkich niedoskonałości ze skóry. Nagietek działa kojąco, olibanu odnawia, grejpfrut odnawiająco. E, I stosowanie. Wmasować balsam w skórę twarzy i szyi okrężnymi ruchami, usunąć resztki zabrudzeń lub makijażu za pomocą muślinowej chusteczki lub bawełnianego wacika. I to jest taki kosmetyk, którego ja byłam bardzo ciekawa naprawdę, bo to jest, o, taki jakby... To trochę przypomina Take the Day Off z Clinique'a, ale to, to nie jest w ogóle to. Jak ja pierwszy raz użyłam tego kosmetyku, to już zobaczyłam, że mm, to jest coś zupełnie innego. To ma taką bardzo ciekawą konsystencję, bo to są takie maleńkie kuleczki, które kiedy rozprowadzamy je po skórze, to one się rozpuszczają i naprawdę mamy taki olejek na, na skórze. Nie potrzeba też tego produktu dużo, bo on się właśnie roztapia i to jest kosmetyk, który nie tylko, mam wrażenie, zmywa nam makijaż, dlatego że tak, on się nam roztopi na skórze i mamy właśnie taki olejek. To nie jest taki rzadki olejek, który nam spływa, tylko on się utrzymuje, bo jest taki jakby gęsty na skórze. Im dłużej tam posiedzi, tym właśnie jakby przy okazji nawilża skórę. Oczywiście oczyszcza nam ją, zmywa jakieś resztki makijażu, jakieś właśnie, wiecie, wszystkie zabrudzenie, jakby naprawdę doczyszcza nam twarz. Jeżeli używamy ściereczki muślinowej do tego, to przy okazji wykonujemy sobie peeling, więc ta skóra jest naprawdę oczyszczona. Ale coś, co jest fajne, to to, że ona jest nawilżona, że mm, właśnie przez to, że to jest olejek, to ta skóra jest naprawdę taka, taka gładka, ale taka miękka i czuć, że ona po prostu jest nawilżona. Nie, nie zostawia takiego tłustego filmu na przykład na skórze, e, ale czuć, że ta skóra jest po prostu fajnie nawilżona. Więc e, dajcie mi znać w ogóle, czy używałyście tego produktu, bo dla mnie to jest w ogóle nowość. To jest coś, czego zupełnie wcześniej nie używałam. Coś zupełnie nowego, ale bardzo, bardzo ciekawy produkt. Także dajcie znać, czy używałyście właśnie tego kosmetyku. sto procent organic. Um, także ciekawy, ciekawy produkt. Made in England, także zrobiony w Anglii. No. Więc naprawdę bardzo ciekawy produkt i muszę przyznać, że właśnie teraz, kiedy moja skóra jest taka trochę podrażniona, już jakby no zima daje jej we znaki i naprawdę czuję, że muszę ją trochę nawilżać, trochę muszę bardziej nią zadbać, używać takich delikatniejszych produktów, to ten produkt naprawdę fajnie się sprawdza, bo oprócz tego, że właśnie oczyszcza wieczorem moją skórę właśnie z makijażu i, i wiecie, ze wszystkiego, po prostu ze wszystkich zanieczyszczeń, to dodatkowo jeszcze ją fajnie nawilża i to jest taki właśnie kosmetyk trochę dwa w jednym, coś czego się nie spodziewałam. Także dajcie znać, czy używałyście czegoś takiego, bo i jak Wy tego używacie, bo tak sobie pomyślałam, że na przykład można by też zmyć ten kosmetyk ewentualnie, wiecie, jakimś żelem na przykład później, jeżeli chcemy tak dogłębnie oczyścić, ale dajcie mi znać właśnie, jak Wy, jak Wy używałyście tego produktu. Dobra, to może przejdziemy teraz jeszcze do pielęgnacji, a potem zostawię najlepsze <laughs> na koniec. I to jest krem z firmy Sobio e, Anti-Wrinkle Night Cream, ale to jest krem, przeciwzmarszczkowy krem na noc z Immortelle.
E, I mi się takie nazwy kojarzą właśnie z takimi bardzo nawilżającymi, z takimi naprawdę kosmetykami działającymi przeciwzmarszczkowo, które naprawdę dbają o naszą skórę i ja bardzo lubię używać takich kosmetyków na noc, no bo wtedy nasza skóra, wiecie, regeneruje się, ja chcę, żeby ona była dobrze nawilżona, chcę, kiedy rano zmywam, um, zmywam po prostu jakimś tam, wiecie, pianką czy jakimś produktem po prostu yy, myję sobie twarz, to chcę, żeby ta skóra była nawilżona, żebym czuła, że ona jest fajnie taka napięta i nawilżona po nocy. I ten krem, muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie zaskoczył, bo to jest najbardziej chyba nawilżający i najbardziej taki gęsty i treściwy krem, jaki kiedykolwiek miałam, naprawdę. E, fajne takie szklane opakowanie. Nie znałam wcześniej tej firmy, muszę Wam powiedzieć, ale tak właśnie byłam bardzo ciekawa. Zapach ma bardzo delikatny, bardzo i taki bardzo delikatny, trochę taki naturalny, ale to jest taki bardzo delikatny i taki bardzo naturalny zapach, bardzo przyjemny. Ale coś, co mnie naprawdę zaskoczyło, to to, że ten produkt, e, nie potrzeba go naprawdę wiele, bo on jest bardzo taki gęsty, treściwy i bardzo nawilżający. Co prawda, coś, co jest fajnego, nałożyłam ten krem i poczułam, że on jest taki naprawdę gęsty, że po chwili na przykład jak go wcieramy, o, to robi się taki już e, jakby tępy trochę, on się już wchłonął, bardzo ładnie nawilża, pozostawia taką delikatną warstwę, ale właśnie coś, co jest fajne. Po chwili, słuchajcie, nałożyłam ten krem, wróciłam do łóżka i tak e, stwierdziłam, że zobaczę, jak on tam się spisuje na twarzy i słuchajcie, on się tak fajnie wchłonął, czułam, że ta skóra jest napięta, nawilżona, ale ona była tak jakby niezmatowiona, ale ten krem był po prostu, wchłonął się i nie pozostawił żadnej takiej tłustej warstwy, żadnego filmu. Czułam po prostu, że ta skóra jest nawilżona, nie jest przesuszona na pewno, ale jest taka fajna, miła w dotyku, ale nie jest właśnie tłusta. Bardzo ładnie się wchłania i mimo tego, że jest właśnie taki gęsty i treściwy, to nie zostawia właśnie takiego tłustego filmu. To jest super, naprawdę, bo, bo nigdy nie miałam takiego kremu, który aż tak bardzo by nawilżał, który jest taki właśnie fajnie treściwy, nie obciąża tej skóry właśnie też, bo takie kremy też, wiecie, trzeba uważać. Ale ten właśnie bardzo fajnie się spisuje. Jak ja rano właśnie wstaję, to ta skóra jest właśnie taka fajna, napięta i nawilżona przede wszystkim. Także z tego kremu muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona. I ostatnia rzecz to jest szampon. To jest szampon z firmy Koslis chyba. To jest produkt zrobiony we Francji, z tego co pamiętam. Taki to jest szampon do włosów przetłuszczających się. Ale ja zamówiłam ten szampon dlatego, że, słuchajcie, ekstrakt z juki oraz olejki eteryczne z cedru, yy, mięty i eukaliptusa pomagają oczyścić włosy i jednocześnie przywrócić równowagę skórze głowy. Zawiera naturalną witaminę E. I ja szukałam, tak jak wiecie, ostatnio szukałam jakiegoś produktu właśnie z miętą i tak mi się spodobało, że właśnie znalazłam taki mm, właśnie szampon, który jest o zapachu mięty i eukaliptusa. Uwielbiam te zapachy. Dodatkowo jest naturalny i pomyślałam, że wypróbuję. On naprawdę bardzo intensywnie pachnie. Pachnie jak naprawdę taki olejek eteryczny, miętowo-eukaliptusowy.
Mm, uwielbiam te zapachy i to jest taki właśnie świeży, to nie jest taki chemiczny zapach, to jest prawdziwy zapach mięty właśnie eukaliptusa, coś fantastycznego, ale e, to nie chodzi tylko o zapach, bo wiecie, mm, ja z szamponami naturalnymi też miałam taką historię, że one często przesuszają mi włosy, że one nie są fajne, że one się nie pienią w ogóle i to jest, mm, wiecie, większy problem niż, niż przyjemność z tego używania. I muszę przyznać, że ten szampon, mimo tego, że jest naturalny, nie ma S L S-ów, bardzo fajnie się pieni, ten kosmetyk też ma um, certyfikat Ecocertu. E, bardzo fajnie się pieni, bardzo fajnie oczyszcza skórę głowy, bardzo ładnie pachnie, przy tym nie przesusza tych włosów. Ja bardzo często też miałam tak, że właśnie umyłam te włosy, nie dość, że się nie pienił, to jeszcze je całe poplątał i przesuszył, bardzo taki właśnie szampon naturalny. Ten nie robi czegoś takiego, ten bardzo ładnie je mm, nawilża, ale w taki sposób, że te włosy są naprawdę e, czyste, są takie fajne w dotyku. Mm, ta skóra głowy też jest oczyszczona, one są takie naprawdę odświeżone właśnie przez ten zapach e, i przez tą swoją konsystencję. To jest też taki produkt, który ma przezroczystą konsystencję, więc bardzo fajnie lubię te właśnie takie kosmetyki, bo też słyszałam, że one fajnie spisują się właśnie przy włosach przetłuszczających się, nie powinny być takie, wiecie, w kolorze mlecznym, perłowym, tylko takie właśnie przezroczyste. I ten taki jest. I tak jak mówię, nie przesusza w ogóle włosów, nie przesusza skóry głowy i to jest najważniejsze, dlatego że takie kosmetyki często właśnie mają taką tendencję, przynajmniej u mnie, do wysuszania włosów, do plątania ich. Wiecie, robią się kołtuny, bardzo ciężko je rozczesać, a tutaj właśnie miałam taki efekt, że te włosy były takie fajnie oczyszczone, umyte, bardzo ładnie pachną miętą, taką wiecie, prawdziwą miętą, nie taki sztuczny zapach, więc e, jestem zaskoczona i na pewno będę używała tego produktu, bo, e, bo tak jak mówię, produkt naturalny, który się pieni, to już jest, to już jest naprawdę dużo, nie robi krzywdy, nie, nie, nie przesusza ani włosów, ani nic, więc naprawdę bardzo fajnie się spisuje, przepięknie pachnie, fajnie myje głowę. To jest właśnie taki produkt też, mm, który ładnie je myje, ale to nie jest też takie, wiecie, niektóre kosmetyki też mają taki efekt, że te włosy są aż takie, aż takie skrzypiące, takie za bardzo umyte, są pozbawione jakby w ogóle jakiejkolwiek warstwy ochronnej i czegokolwiek, e, są tak dobrze umyte, a przez to właśnie bardziej się przetłuszczają, są przesuszone, a tutaj właśnie tego nie ma. Może przez to, że właśnie ten kosmetyk też zawiera witaminę E, to przy okazji fajnie je nawilża, ale tak jak mówię, bardzo ładnie je myje, pieni się i rewelacja, naprawdę jestem zachwycona, do tego ten zapach właśnie naturalny, super. I to będzie już wszystko, tak jak widzicie, nie ma tego dużo, <laughs> mówiłam, że to jest tylko kilka rzeczy, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie się spisują mnie te kosmetyki, także ja ich będę nadal używać, będę Wam dawać znać, jak się u mnie spisują. Ale jeżeli Wy używałyście którejś z tych rzeczy albo y, jakichś innych kosmetyków z tych firm, to dajcie mi znać proszę, co się u Was sprawdziło właśnie, jak Wy może używacie tego produktu, tego głęboko oczyszczającego balsamu, bo jestem bardzo ciekawa, to jest produkt, który naprawdę bardzo mnie zaskoczył.
E, także, tak jak mówię, dajcie mi znać, jeżeli Wy czegoś używałyście, jak się u Was spisują te produkty, co możecie polecić e, i czy znacie te firmy przede wszystkim, te marki, bo dla mnie to jest pewna e, nowość, ale bardzo fajnie właśnie, że, że są takie kosmetyki. Bardzo dużo jest właśnie rzeczy takich już naturalnych. E, przede wszystkim coś, co dla mnie jest najważniejsze, to to, że te kosmetyki mnie nie uczuliły, nie spowodowały żadnego, wiecie, wysypu pryszczy ani nic takiego, więc jestem bardzo zadowolona. E, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli właśnie możecie mi coś zarekomendować, to piszcie na dole. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!